Witam na kanale Planszowo. Rzuć na tacę, recenzja gry. Grę wydało wydawnictwo G trzy, ode mnie tutaj z Konina. Gra jest przeznaczona dla jednej do czterech osób. Czas rozgrywki to jest około trzydziestu minut, próg wejścia to jest osiem plus. W grze znajdujemy taki oto duży, gruby bloczek yy, punktacji. Mamy też sześć kostek kolorowych i mamy cztery takie bardzo fajne, krótkie pisaczki, którymi się będziemy mogli posługiwać. Pisaczki mają y, skówkę, którą możemy sobie z tyłu wpiąć, więc ona nam nie zginie. Nie ma problemu. I teraz y, gra opiera się zwyczajnie na rzutach kostkami. Y, po prostu, nie? No ale z tych kostek wybieramy sobie po kolei, w każdej rundzie jesteśmy graczem aktywnym, wybieramy po kolei trzy kostki, pozostałe kostki odrzucamy tutaj. Pozostali gracze się nie nudzą, dlatego że czekają, yy, są ciekawi, co my tutaj odłożymy i to, co tam trafi, to z tego będą mogli wybierać yy, kości pasywnie. Natomiast w trakcie rozgrywki, jak będziemy zakreślać różne wartości, mamy pięć sekcji. Mamy sekcję dla kości żółtej, dla kości niebieskiej, z którą musimy zawsze sumować z białą, inaczej nie możemy z niebieskiej skorzystać. Mamy kość wreszcie zieloną, mamy czerwoną czy pomarańczową i mamy kość fioletową. I zależnie od tego, jaką kość wybierzemy, odpowiednie wartości będziemy albo skreślać dowolnie, albo zaczynając od lewej, idąc do prawej, w odpowiedni sposób wpisywać. Czy to w przypadku zielonej musi być to równa lub większa, w przypadku fioletowej zawsze większa, w przypadku pomarańczowej może być to dowolne, ale yy, czy to połączenie odpowiednich kolumn, czy odpowiednich rzędów, czy, czy odpowiednia runda, czy też tutaj poszczególne wartości w tych trzech ostatnich sekcjach powodują, że będziemy mogli uruchamiać dodatkowe, dodatkowe bonusy, prawda? I te bonusy są albo natychmiastowe, to są wszystkie bonusy kolorowe, albo bonusy przerzutu oraz korzystania dodatkowej jednej kości, tak jest plus jeden, to z tych bonusów będziemy mogli skorzystać w dowolnym momencie. Przy czym ostatni raz, no to na koniec gry, jak już dotrzemy i wtedy będzie można, jeżeli nie skorzystamy, to przepadnie. Stosunkowo prosta konstrukcja, natomiast te, te sekcje mają swoje mikrozasady, swoje pewne ograniczenia i tak dalej. I tutaj, o ile instrukcja jest całkiem nieźle napisana, osiem stroniczek, krótka, to to, czego mi brakuje w tej instrukcji, to takiego kolorowego albo właśnie więcej pogrubień po prostu tego, czego jest istotne, bo wiadomo, jak się kilka razy zagra, to się to zaczyna łapać, ale yy, Mm. O, może inaczej. Brakuje przykładów. Jakby było więcej przykładów, po prostu byłoby łatwiej. Tak myślę i, i tyle. Natomiast tutaj jest tak, że y, łatwo coś tam przeoczyć, zapomnieć i tak dalej. Gra ma taką tackę narysowaną. Aż się prosi, kurczę, żeby to była metalowa tacka. Wiadomo, to byłoby drożej niestety. Ale, ale, y, ale całkiem fajna. Gra typu roll and play, czyli rzuć kostką i zapisuj. Z tego co wiem, to na stronie wydawnictwa G trzy, ono się nazywa gry planszowe kropka p l, można dokupić dodatkowe takie bloczki, więc nie ma problemu, żeby, żeby nie korzystać z tego więcej. Prosta gra, kieszonkowa. Jeżeli ktoś lubi takie abstrakcyjne rzucanie kostką, to, to jak najbardziej można się przy tym bardzo fajnie bawić. Mówię, fajne jest to, że, że w grze wieloosobowej, poza tą fazą aktywną, kiedy to ja rzucam kostkami, ja sobie wybieram te kostki, jak już skończę, to pozostali gracze mogą wyko- wykonać tak zwany ruch pasywny, czyli po prostu z tego, co odrzuciłem na tacę, wybrać sobie jakąś kość i również z niej korzy- skorzystać, żeby, żeby wprowadzić dodatkową wartość na, na swoje arkusze. Pozdrawiam serdecznie. Dorzucę jeszcze tylko, że jeżeli jesteście w Łodzi, zdążyliście obejrzeć tą recenzję na przykład, to można w pierwszy weekend września dwa tysiące dwudziestego piątego na Uniwersytecie Łódzkim, na Wydziale Filologicznym odbywa się konwent fantastyki. To się nazywa, znowu zapomniałem to słowo. W każdym razie można tam pójść i można tam w tą i wiele innych gier pograć. Między innymi można sobie pograć w Szybką Kawkę, czy można też pograć w Kieszonkowy Rój. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.